Co Ci da osoba w stylu unikającym? Osoba w stylu unikającym przyniesie ciągły strach i niepokój i zastanawianie się, co to będzie. Roller coaster uczuć, stąd tak szybko się uzależnisz. Ta osoba jednego dnia będzie Cię bardzo chciała i lubiała, a drugiego dnia zniknie. Ta osoba przez miesiąc będzie super partnerem, partnerką całowania, przytulania, rozmawiania. I potem zaczną się schody w dół. Krytyka, brak rozmów, brak przytulania. Będzie się wiedziało, co się w ogóle dzieje. Bo ta osoba zacznie się wycofywać, jak tylko będziecie bliżej. Ta osoba przyniesie Ci ciszę. Będziesz wydzwaniać, <laughs> wypisywać, ale ta osoba będzie zajęta, zapracowana. Nie będzie chciała rozmawiać, zwłaszcza na poważne tematy, zwłaszcza o Was, no i o dzieciach, o problemach, pieniądzach, kredytach, ulala. Taka osoba może Ci przynieść zdrady, bo będzie potrzebowała się dowartościować, przecież z Tobą jest tak źle. Będzie potrzebowała się dowartościować. Więc poszuka sobie kogoś na boku. Bardzo często taka osoba w stylu unikającym sobie szybciutko kogoś szuka, nawet kilku osób, żeby poczuć się lepiej. Taka osoba